Witam moich ketogenicznych widzów, którzy subskrybują mój kanał. A ci, którzy jeszcze nie subskrybują, niech lepiej to zrobią, bo następne przepisy Was ominą. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo gorąco, jest około 30 stopni na dworzu, a ja mam ochotę na coś słodkiego. Także padło na sernik na zimno. Jedziemy. Będziemy potrzebować do tego następujących produktów. Zapraszam. 4 jajek, 2 paczki mascarpone po 250 gramów, 1 śmietana 30, 50 gramów masła klarowanego, 100 gramów oleju kokosowego, 100 gramów mąki migdałowej, 300 gramów malin, 200 gramów borówki amerykańskiej, 250 gramów erytrytolu, 2 galaretki o smaku truskawkowym lub jakimkolwiek innym, które chcecie na wierzch, 2 galaretki bez cukru o smaku cytrynowym, parę kropelek aromatu waniliowego. Zaczynamy od przygotowania sobie naczynia. Ja mam akurat tortownicę, wykładam ją papierem do pieczenia, ale może być to jakiekolwiek inne naczynie, nie wiem, żaroodporne czy jakakolwiek inna miska. Nie jest to istotne. Następnie oddzielamy białka od żółtek. Białka idą do mniejszej miski, żółtka do większej. Do wbitych żółtek dodajemy jedną śmietanę. Do tego dodajemy 100 gramów erytrytolu i zaczynamy ubijanie. Zaczynamy od białek. Pamiętajcie, białka muszą być ubijane czystymi łopatkami. Śmietana ubita i bierzemy się teraz za wymieszanie żółtek z erytrytolem i ze śmietaną. No dobra, jest wymieszane. Następnie dodajemy nasz serek mascarpone. Jeden i drugi. Oraz 100 gramów oleju kokosowego. I jeszcze tylko kropelka aromatu waniliowego. No to mieszamy. No dobra, nasza masa sernikowa już jest wymieszana. Teraz dołożymy do niej ubite białka. I również wszystko wymieszamy. Ok, wszystko wymieszane. Teraz będziemy musieli do tego dodać galaretkę cytrynową, żeby powstał z tego sernik. Potrzebujemy do tego 100 ml gorącej wody i dwóch galaretek.
Dokładnie to mieszamy. Gdy galaretka dokładnie wymiesza się w gorącej wodzie, dosypujemy jeszcze 75 g erytrytolu. I również mieszamy wszystko. Gdy galaretka i erytrytol dokładnie rozpuszczą nam się w wodzie, wlewamy to do naszej masy sernikowej. A teraz to wszystko dokładnie mieszamy. Trzeba pamiętać, żeby zrobić to szybko, żeby nie zrobiły nam się grudki z galaretki. Dobra, masa jest już jednolita, a teraz przygotuję podkład z mąki migdałowej z masłem pod sernik. 100 g mąki migdałowej wrzucamy do naszego naczynia. Do rondelka wrzucamy 50 g masła klarowanego. Gdy masło całkowicie się rozpuści, wylewamy je na przygotowaną mąkę i mieszamy. Wyjdzie nam z tego taka półsucha zaprawa i ugnieciemy palcami. Tak to wygląda. Na tak przygotowany podkład wylewamy naszą masę sernikową. Teraz czas na maliny. Rozkładamy je równomiernie i zatapiamy w serniku. Wygląda to tak. Możemy sobie pomóc malinki trochę zatopić. Jeszcze tylko borówki na wierzch. Zatapiamy je lekko w masie sernikowej, żeby gdy wylejemy galaretkę, nie wypłynęły nam na wierzch. Lekko ubijamy ręką. Proszę bardzo. Tak przygotowany sernik ląduje do lodówki aż do stwardnienia. Ok, została nam jeszcze jedna miseczka, gdzie mamy erytrytol. 75 gramów nam zostało. Wlewamy do niego 800 ml gorącej wody, ponieważ 400 ml na jedną galaretkę. Tak jest napisane od producenta. Wsypujemy nasze galaretki i dokładnie mieszamy z erytrytolem. No okej, erytrytol i galaretka rozpuściły się. Możemy je zabrać do chłodzenia. A ja robię to w ten sposób. Stawiam galaretkę na oknie, nakierowuję wiatrak. Nie potrzeba długo, zaraz jest schłodzona. Minęło jakieś pół godzinki. Galaretka już jest zimna, można ją wylewać na sernik. No dobra. Minęło pół godzinki, może godzinka. Proszę, nasz serniczek już ściągnął. A więc wylewamy galaretkę na nasz sernik.
No dobra, gotowe. Teraz trzeba to bardzo delikatnie wstawić do lodówki, żeby nam się nie wylało. Sernik się ściął, czas wyciągnąć go z lodówki. Tak wygląda moja radość, a zaraz zobaczę, jak smakuje. No dobra, spróbujmy tego. No, powiem wam, że to jest to. No słuchajcie, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam smacznego. Znów się udało. Najbardziej mi pasuje w tym przepisie, że ma bardzo dobre makro. Ma wysoko tłuszcze, nisko białko i nisko węglowodany. Nadaje się idealnie po posiłku jako deser do dobicia tłuszczy. A dziś już z wami się żegnam i życzę smacznego. Czekajcie na następne przepisy.